Czy lepiej prowadzić firmowe social media, czy też własną stronę internetową? Jak zapewne zdajesz sobie sprawę, wiele firm posiada tylko i wyłącznie kanały na social mediach, albo tylko i wyłącznie posiadają własną stronę internetową. A co jak Ci powiem, że każda z tych strategii ma swoje plusy i minusy? W tym odcinku chciałbym obalić mit o tym, że jedna strategia jest prawidłowa, a druga nie. Chciałbym Ci powiedzieć, dlaczego warto połączyć obie strategie i prowadzić zarówno jakieś kanały na social mediach, jak i prowadzić własną stronę internetową. Cześć, ja nazywam się Przemek Szliep, a w tym kanale opowiadam o tym, jak zwiększać obroty w Twojej firmie dzięki marketingowi internetowemu. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Główne różnice między stroną internetową a social mediami. Zacznijmy od strony internetowej. Po pierwsze, pełna kontrola nad treścią. Jeżeli masz własną stronę internetową, yy, masz pełną swobodę w układzie strony. Sam możesz zaprojektować, jak ta strona ma wyglądać, gdzie mają być jakie sekcje, jakie podstrony, co ma się na tych podstronach czy też sekcjach znaleźć. Masz mm, no, nieograniczone możliwości tego, jak chcesz, żeby ta strona przyciągała potencjalnych klientów. Po drugie, możesz pozycjonować stronę w Google. Jeżeli posiadasz własną stronę internetową i na niej posiadasz bloga i w niej piszesz artykuły, które rozwiązują problemy klienta, które on właśnie wpisuje w Google, jest duże prawdopodobieństwo, że jeżeli Twój artykuł jest bardzo pomocny, e, posiada jakieś słowa kluczowe, to trafi wysoko właśnie w wyszukiwarce Google i ten klient trafi do Ciebie. Proczyta Twój artykuł i pewnie się z Tobą skontaktuje. Po trzecie, możesz zbierać leady. Posiadając własną stronę internetową, nie masz ograniczeń. Możesz stworzyć formularz kontaktowy, który będzie przyciągał Twoich klientów potencjalnych, którzy będą chcieli uzupełnić go. Możesz dać coś klientowi w zamian za to, że się zapisze na Twój newsletter. Czyli powiedzmy masz jakiś landing page, który yy, przedstawia klientowi, że po zapisaniu się na newsletter otrzyma jakiś darmowy e-book od Ciebie, jakieś darmowe wideo, czy też jakąś checklistę. Dzięki temu jest szansa, że pozyskasz jakieś leady, które zamienią się w klienta. Po czwarte, tworzysz profesjonalny wizerunek swojej firmy. Jeżeli posiadasz stronę internetową, jest duże prawdopodobieństwo, że jak klient wejdzie na Twoją stronę i zobaczy, że ją posiadasz, że masz świetną ofertę, że masz dane kontaktowe, to w porównaniu do firmy konkurencyjnej w oczach klienta jesteś tą lepszą firmą, tą bardziej profesjonalną. Po piąte, działa niezależnie od algorytmów.
Twoja strona internetowa, mimo zmieniających się algorytmów Google'a, ona się nie zmienia. Ona może stracić pozycję w, w wyszukiwarce Google albo podwyższyć swoją pozycję, ale sama strona internetowa niczym się nie różni. Ona wygląda cały czas tak samo. Żadne algorytmy nie zmienią jej wyglądu. Przejdźmy do social mediów. Po pierwsze, duży zasięg organiczny. Choć jest to coraz trudniejsze do osiągnięcia, w dalszym ciągu można mieć duże zasięgi właśnie w, na jakichś kanałach social media, czy to Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Wiadomo, z każdym rokiem jest coraz trudniej. Każda z tych platform chce zarabiać na tym, żeby Twoje posty były widoczne, ale jeżeli masz dużo obserwujących, prowadzisz fajne kanały, wrzucasz fajne treści, filmiki, które angażują potencjalnych userów, to te zasięgi mogą być dość duże. Po drugie, budowanie społeczności i interakcji z klientem. Na social mediach dużo łatwiej jest zbudować więzi z klientami. Pokazując to, jak działacie w danej firmie, pokazując waszą prawdziwą twarz, wasz klient może się do was przywiązać i stwierdzi, że jesteście firmą, z którą on by chciał współpracować. Po czwarte, szybki, bezpośredni kontakt z odbiorcami. Każdy odbiorca, widząc twoje posty, może szybko się z tobą skontaktować. Wystarczy, że kliknie przycisk komentuj, czy też napisz wiadomość i już y, pisze do ciebie bezpośrednio, a ty dzięki temu wiesz, z kim rozmawiasz. Po piąte, darmowe narzędzie do budowania relacji. Każda platforma social mediowa jest za darmo. Nie musisz inwestować tam żadnej złotówki, żeby tam wejść, żeby założyć konto, żeby tam zaistnieć. Ogranicza cię tylko twoje, twój czas. To, ile poświęcisz czasu na budowanie tam postów, reelsów, rolek, filmików, czegokolwiek, ty tracisz tylko i wyłącznie swój czas. No chyba że chcesz, to możesz zainwestować w jakąś agencję, która poprowadzi twoje social media. Ale nie musisz, możesz to robić całkowicie za darmo. Czy można prowadzić firmę tylko na social mediach? Według mnie tak, ale jest to spore ryzyko. Weźmy sobie firmy, które działają tylko na social mediach. Są to zazwyczaj małe firmy, lokalne, które skupiają właściwie tylko klientów swojej, ze swojej okolicy. Zazwyczaj są to takie firmy.
Okej, jest wszystko w porządku, dopóki Facebook Ciebie nie zablokuje. Jeżeli Facebook Ciebie zablokuje, zmieni się jakiś algorytm, cokolwiek, no to tracisz kontakt ze swoimi klientami. Jest duże prawdopodobieństwo, że jeżeli stracisz dostęp do swojego kanału na Facebooku, powiedzmy na miesiąc, dwa, trzy, to może Twój biznes całkowicie paść, bo klienci przyzwyczajeni do tego, że publikujesz codziennie coś, zobaczą, że nie ma Ciebie nagle w social mediach, pomyślą sobie, że Twoja firma została zamknięta. Czy warto ryzykować? To już jest pytanie do Ciebie. Brand dwadzieścia cztery w dwa tysiące dziewiętnastym został zablokowany chyba na półtora roku i gdyby nie to, że mieli stronę internetową, kanały, yy, newslettera i kilka innych social mediów, mogliby dzięki temu położyć całą firmę. Na szczęście dywersyfikowali to i przetrwali ten okres. Czy można prowadzić biznes tylko ze stroną internetową? Tak, można, ale przy okazji tracisz dużo potencjalnych klientów, którzy siedzą non-stop w social mediach. Weźmy sobie taki przykład. Sklep internetowy, który bardzo fajnie działa dzięki właśnie kampaniom S E O, kampaniom adsów, newsletterom. Wszystko działa super. Ale zauważmy, że przy okazji tracą dużo potencjalnych klientów, którzy są w social mediach, którzy nie wiedzą, że oni mm, prowadzą właśnie taki sklep, bo ich tam nie ma w tych social mediach. Jaki z tego wniosek? Yy, posiadając stronę internetową, możesz pozyskiwać wielu klientów, twoje obroty mogą wzrastać, ale nie łącząc tego z social mediami, tracisz sporo potencjalnych klientów. Kierowanie ruchu z social mediów na stronę internetową. Pod każdym postem na Facebooku czy Instagramie możesz przekierować tego klienta na twoją stronę internetową. Jeżeli opisujesz jakiś produkt lub usługę, czemu nie przekierować go na twoją stronę oferty czy też produktu i dzięki temu poten-, ten potencjalny klient napisze do ciebie, czy też zamówi ten produkt w twoim sklepie internetowym. Zbieranie leadów. Możesz mieć stronę internetową, na której yy, dasz newsletter, po którym za, po zapisie potencjalny klient otrzyma jakąś wartościową treść, bądź też jakiś kod rabatowy do Twojego sklepu. Tak samo na social mediach. Możesz tam dać jakiś kod rabatowy do Twojego sklepu, bądź też poinformować klientów, że jeżeli zapiszą się na newsletter na Twojej stronie internetowej, otrzymają jakąś wartościową treść, czy to będzie jakiś e-book, checklista, czy też jakiś filmik.
Połączenie tych dwóch kanałów na pewno zwiększy Twoje możliwości i też obroty w Twojej firmie. Blog plus social media to się równa darmowy zasięg. Jeżeli masz fajny artykuł, który napisałeś na Twoim blogu, czemu nie opublikować informacji na Twoich kanałach yy, social mediowych? Że napisaliśmy artykuł o tym, na ten i na ten temat. Dać jakąś fajną zajawkę, dać jakieś fajne zdania, które zachęcą potencjalnego klienta do przejścia na Twoją stronę, przeczytania całego artykułu. Dzięki temu ruch na Twojej stronie może się znacznie zwiększyć, a Ty nic nie ryzykujesz. Połączenie tych dwóch kanałów to jest świetne narzędzie do zwiększania darmowego zasięgu, darmowego ruchu na Twojej stronie. Podsumowując, jeżeli skupiasz się tylko na social mediach, pamiętaj o tym, że w każdym momencie dana platforma może zmienić algorytm, przez co Twoje wpisy przestaną być pokazywane Twoim klientom. Bądź coś gorzej, dana platforma Cię zablokuje i w tym momencie Twój klient nie ma z Tobą kontaktu, nie może się z Tobą skontaktować, nie wie, co się u Ciebie dzieje, a Ty możesz przez to położyć swój cały biznes. Natomiast jeżeli skupiasz się tylko i wyłącznie na stronie internetowej, prowadzisz kampanię S E O, kampanię Google Ads, yy, masz newslettera, wszystko super, ale zauważ, ile potencjalnych klientów tracisz właśnie z social mediów. Zauważ, że tam przebywa naprawdę bardzo dużo osób, które poświęcają tam godzinę, dwie, trzy dziennie, siedząc, oglądając różne wpisy, filmiki i tak dalej. Czemu nie pozyskiwać tych klientów, którzy tam są? Social, y, kampanie S E O, Google Adsy, to wszystko przyniesie Tobie mm, fajny pieniądz, ale zauważ, ile możesz stracić, nie będąc też na social mediach. Najlepiej połączyć oba te kanały, żeby Twój biznes się rozrastał i rozrastał. Jeżeli natomiast potrzebujesz pomocy w którymkolwiek z tych kanałów, możesz śmiało się zgłosić do nas. Na pewno Tobie pomożemy. Daj znać w komentarzu, na czym polega Twój biznes. Czy skupia się tylko na social mediach, czy też na stronie internetowej. A może łączy oba te kanały. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że Ci się spodobał. A teraz zapraszam Cię do subskrybowania i dania łapki w górę. Na razie!